Witamy Was wszystkich w Słowie na środę. Z okazji wczorajszej rocznicy wyzwolenia obozu zagłady w Oświęcimiu warto pamiętać, iż Auschwitz nie spadło z nieba. Reżim kapitalistyczny znowu zaczyna sięgać po faszyzm w obliczu kolejnych kryzysów obecnego systemu. Nie dajcie się oszukać. Musimy organizować się w ruchu robotniczym. #socjalizm. On the occasion of yesterday's anniversary of the liberation of the Auschwitz extermination camp, it is worth remembering that Auschwitz did not fall from the sky. The capitalist regime is once again reaching for fascism in the face of the current system's subsequent crisis. Don't be fooled. We must organize within the workers' movement. Komentarz z portalu POSTEPORG użytkownik Pionierzy opublikowali.
Faktycznie gnijący kapitalizm nieuchronnie zmierza w stronę faszyzmu. Jest to historyczna prawidłowość, która została opisana i potwierdzona przez marksistów wielokrotnie. Jedynym skutecznym antidotum na tę chorobę jest socjalizm oraz zorganizowany i zmobilizowany ruch robotniczy. Na całym świecie widać obecnie staczanie się kapitalizmu w przepaść autorytaryzmu, ciemnoty, obskurantyzmu oraz nowego faszyzmu. Ów nowy faszyzm oparty będzie na wszechobecnej inwigilacji i ciągłej obecności państwa policyjnego. Wszystko to zaś w połączeniu z ciągłą nagonką prowojenną, nowym wyścigiem zbrojeń i ciągłym ograniczaniem praw obywatelskich. Na każdym kroku musimy jednak jako ruch postępowy przypominać ludziom, iż istnieje wobec tego szaleństwa realna alternatywa. Nigdy nie możemy pozwolić ludziom na utratę nadziei na lepszy świat. Ów lepszy świat musi zaś opierać się na prawdziwej demokracji, rządach ludu pracującego oraz na socjalistycznym wyzwoleniu. Z okazji niedawno zaś obchodzonego Dnia Wyzwolenia Obozu Zagłady Auschwitz warto przypomnieć również o tym, iż gdyby nie bohaterska i wyzwolicielska Armia Czerwona, to dziś moglibyśmy zapomnieć o wolnej Polsce i Europie wyzwolonej spod faszyzmu i nazizmu. To rewolucyjna klasa robotnicza i postępowi rolnicy, zjednoczeni pod czerwonym sztandarem Armii Czerwonej, byli w stanie przeciwstawić się faszyzmowi i ostatecznie pokonać nazizm. Nie inaczej będzie i następnym razem. Tylko zjednoczeni i doskonale zorganizowani mamy szansę na pokonanie na nowo odradzającego się faszyzmu.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.